Dla wielu mieszkańców naszej gminy święto Trzech Króli kojarzy się ze wspólnym kolędowaniem w Izbickim Kościele. W tym roku po raz pierwszy mieszkańcy obejrzeli jasełka i wysłuchali koncertu kolęd przygotowanego przez uczniów zespołu szkół.
Dzieci są zawsze chętne do występów, do przygotowywania się wszelkiego rodzaju, właśnie artystyczne rzeczy ich interesują. I myśmy chcieli promować jakby te dzieci, żeby to nie było tylko tak, że w murach szkoły prezentują swoje umiejętności wobec nauczycieli, pracowników i innych uczniów, prawda, ale też wobec właśnie środowiska lokalnego.
Przygotowanie spektaklu i utworów muzycznych wymaga czasu i nauki, ale dzieci łatwo sprostały wymaganiom.
Słuchaliśmy na próbach i mi to samo weszło do głowy.
Nuty przed sobą się miało i tylko się grało.
Wszystkie te przedstawienia, czy jasełkowe, czy bożonarodzeniowe, które dzieci przygotowują na ostatni dzień szkoły przed świętami, właściwie widzą tylko nauczyciele i dzieci. A dzięki temu, że wystawiamy to po raz kolejny właśnie po świętach już, do tej pory w szkole, w tym roku w kościele, mogą to zobaczyć również rodzice, rodzice, mieszkańcy gminy. A to też jest chyba ważne, żeby dzieci mogły się pokazać na zewnątrz, a rodzice, żeby zobaczyli, co tak naprawdę się w szkole dzieje, oprócz siedzenia i nauki w ławce.
Organizatorzy wydarzenia połączyli kolędowanie wraz ze zbiórką pieniędzy na charytatywny cel,
Mamy w szkole w Izbicku chorego chłopca, mamy w szkole w Otmicach dziewczynkę, która już właściwie jest naszą absolwentką, ale ciągle o niej pamiętamy i no i jeszcze w minionym roku spotkało ją takie nieszczęście, ją, jej rodzinę, zmarł jej tato i w ten skromny sposób, bo domyślam się, że tu nie są wielkie pieniądze na miarę Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale chociaż w ten sposób pokazać, okazać swoją pamięć i, i takie nasze szkolne wsparcie.
za które obdarowani są niewątpliwie wdzięczni.